No i będzie się działo, będzie się działo, bo będziemy rozmawiać o Wyższym Instytucie Teologicznym, namawiając do tego, żeby do tego instytutu się wybrać. Nie po to, żeby zwiedzać, ale żeby tam y, pobierać nauki, jak to moje dziecko kiedyś mówiło. Gdzie jest mama, pojechała pobierać nauki na studia. Nie wiem, czy, y, czy to dobre określenie, ale bardzo mi się podoba. A ze mną w studiu są ksiądz Łukasz Połacik, zastępca dyrektora Wyższego Instytutu Teologicznego w Częstochowie. Szczęść Boże.
Szczęść Boże, serdecznie witamy.
Siostra Dominika Benedykta Zmartwychwstanka. Szczęść Boże.
Szczęść Boże, witam serdecznie.
I Zofia, oj Zosiu, przedstaw się sama.
Sofia Miezientsewa, bardzo mi miło.
Bardzo mi miło. Z Ukrainy przyjechałaś, tak?
Tak, tak.
I możemy cię słuchać, od razu powiemy, wtedy, kiedy są transmisje z Kościoła Matki Bożej Zwycięskiej, bo jesteś tam organistką.
Tak, oczywiście, zapraszam.
Masz świadomość, tak, że, że, że cię słychać?
Tak, mam świadomość, co poniedziałek chyba o osiemnastej transmisja mszy z Matki Boskiej Zwycięskiej.
Tak.
Zapraszam do słuchania i teraz macie okazję mnie zobaczyć i usłyszeć tak na żywo.
Zobaczyć, bo też na YouTubie nasza rozmowa do odsłuchania będzie później o tym, co i Zosia, i siostra Dominika Benedykta robią w instytucie za chwilę. O samej uczelni słów kilka. No, dyrektor wie najlepiej, zastępca dyrektora też.
O właśnie, to dobra, dobra kolejność. Nasz instytut to jest uczelnia katolicka, to jest, jest, jest szkołą katolicką, oczywiście prowadzoną przez Kościół, która kształci y, przyszłych katechetów przede wszystkim, ale tak naprawdę nie tylko katechetów, bo mamy też takie grono studentów, którzy z, czysto z zamiłowania studiują teologię, to znaczy chcą ubogacić swoją wiedzę o Panu Bogu, chcą się też formować w taki szczególny, długofalowy sposób. Także takie dwie podstawowe grupy studentów, jeśli chodzi o studia teologiczne.
Mhm.
Niektórzy u nas też jakby uzupełniają swoją wiedzę i nabywają odpowiednich uprawnień, czyli absolwenci innych kierunków, innych studiów magisterskich, uzupełniają swoją wiedzę i po to, żeby móc uczyć kiedyś w szkole religii. I są wreszcie studia okołoinstytutowe, które właśnie tutaj Zosia jest przedstawicielką jednego z tych studiów, czyli studium liturgii muzyki kościelnej, które już w takich dziedzinach typowo też kościelnych kształcą po to, żeby zyskać konkretne też umiejętności. No i wiadomo, że po studium liturgii muzyki jest się muzykiem kościelnym, organistą, animatorem muzyki liturgicznej.
Mhm. I żeby to było wszystko zgodne z z zasadami liturgii, tak, żeby nie trafić na przeróżne strony, na które trafiają takie organistowskie smaczki. <laughs> Nie wiem, Zosiu, czy znasz takie strony?
Chyba nie.
Chyba nie, a to po rozmowie, <laughs> po rozmowie podpowiem, <laughs> gdzie szukać. Chociaż myślę, że trzeba dążyć do tego, żeby jak najwięcej piękna było w kościele, także w tym obszarze muzycznym. Siostra Dominika studiuje teologię.
Zgadza się.
Mhm.
<clears throat> Rozpoczęłam studia na pięcioletnich studiach magisterskich z teologii, specjalizacja katechetyka, specjalizacja katechetyczno-pastoralna. Obecnie jestem na drugim roku, w zasadzie kończę, bo jeszcze trwa sesja egzaminacyjna, także już niedługo będę na roku trzecim.
Co dadzą te studia, to pewnie będziemy mogły porozmawiać już po tych pięciu latach, tak, i po obronie pracy magisterskiej, ale za chwileczkę porozmawiamy o tym, jak wyglądają te studia, jak bardzo wymagający są prowadzący, profesory. <laughs>
Mogę opowiedzieć, ja się nie wypowiadam.
Tak, i wtedy ksiądz nie będzie słuchał też, dobrze? To do rozmowy wracamy już za chwilę. A ja przypomnę, że rozmawiamy o Wyższym Instytucie Teologicznym. Rozmawiamy z zastępcą dyrektora tegoż instytutu, Wyższy Instytut Teologiczny w Częstochowie. Ma się dobrze, mam nadzieję. I <laughs> teraz trwa sesja, ale kolejny rok akademicki przed nami, więc być może to będzie taka zachęta do tego, żeby pomyśleć o pogłębieniu wiedzy choćby teologicznej. Ksiądz Łukasz Połacik jest ze mną w studiu, siostra Dominika Benedykta i Zofia. Zosiu, przepraszam cię, bo żeby wymówić twoje nazwisko, potrzebowałabym krótkiego treningu, więc tak cię będę przedstawiała.
Dobrze.
Ale kto zajrzy na YouTube'a, zobaczy i przeczyta. Jak wygląda z waszej strony, to jest do was pytanie, do Zosi, do siostry Dominiki, jak wygląda ten samo życie uczelni? Co takiego jest, co was zaskoczyło być może, zauroczyło? Coś, co was uwiera, to może innym razem. Pewnie nie ma takich rzeczy. <laughs> Co jest najpiękniejszego, Zosiu?
Chyba po prostu ta wspólnota, wspólnota, którą my tworzymy, którą robimy i też, że to robimy nie tylko dla siebie, a dla Pana Boga najpierw, że te studia pozwalają, że jestem nie na jakiejś tam świeckiej uczelni, a właśnie, jak to się mówi w reklamie, że w cie- studiu w cieniu Jasnej Góry.
Mhm. Mhm.
I to jest wspaniałe doświadczenie studiować akurat muzykę kościelną, tak, studium liturgii i muzyki kościelnej pod Jasną Górą, bo to jakoś wspiera i też na przykład ja wiem, że mnie Matka Boska zawsze pomaga i chyba
Mhm. Ona cię tam zaprowadziła?
tak, tak.
Tak myślisz? Co było najpierw? Bycie organistką? Pewnie tak.
Najpierw <clears throat> to była skończona szkoła muzyczna na Ukrainie, bo pochodzę z Ukrainy I skończyłam tą szkołę muzyczną i później wszystkie organistki z Zaporoża wyjechały, a mamy takie duże sanktuarium Bożego Boga Ojca Miłosiernego i tam nie było organistki. No i ksiądz biskup mówi, no co Zosiu, Sofijka, bo tak do mnie zwraca się, idź zagraj mszę. A to było akurat <clears throat> piętnastego sierpnia na niebo wzięcie Najświętszej Maryi Panny i to była suma, był biskup, był jeszcze jeden biskup i to oczywiście był taki wielki stres, ale jakoś poradziłam sobie, dałam radę, zebrałam swoją wolę, pomodliłam się do Matki Bożej i zagrałam tą swoją pierwszą mszę, pamiętam jak teraz. I postanowiłam, że muszę studiować na Wyższym Instytucie Teologicznym jeszcze, to jest Zstąpienia Mądrości?
Mhm.
Matki Bożej Stolicy Mądrości.
Stolicy Mądrości, tak.
Pięknie, no to, to, to już wiemy, w jaki sposób się tutaj znalazłaś. Zaczęłaś od takiej bardzo ważnej uroczystości.
Tak.
Mhm. I myślę, że to jest bardzo dobry początek, bo wtedy już się niczego w, w, w takim sensie strachu nie boisz, tak?
Wtedy
Bo...
tak. Teraz bardziej jest tak spokojnie, że już mam jakieś kolejne doświadczenie z swojej przeszłości, że już grałam coś, coś o czymś wiem.
Mhm, dobrze, a to powiedz mi jeszcze, jak same studia wyglądają. Czy egzaminy są trudne? Czy profesorowie wymagający? <laughs>
No akurat dzisiaj wieczorem będziemy mieli zaliczenia z liturgiki, z chorału gregoriańskiego i z teorii akompaniamentu.
Rozumiem, że teraz to jest czas na, na ostatnie szlify, tak?
Egzamin.
Na naukę.
Tak, w ogóle to musiałam teraz siedzieć, uczyć się czegoś tam, czegoś tam do niektórych przedmiotów, ale siedzę tutaj w studium, opowiadam o życiu, o życiu w studium, ale tak.
I mam nadzieję, że to pomoże wieczorem, tak?
To jest chyba tak pytanie o to właśnie. A ja dzisiaj mam też z Państwem zaliczenie, także chyba o to chodzi.
To nie będę ciągnęła tego wątku do <laughs> siostry Dominiki. Teraz przejdę, jak to się zadziało, że no ja rozumiem, że taka potrzeba studiowania teologii, tak, no ale akurat ta katechetyczna forma katechetyczno-pastoralna, tak? Ta specjalność.
Tak, może zacznę od tego, że mam porównanie, ponieważ studiowałam wcześniej jako osoba świecka na uczelni świeckiej w trybie stacjonarnym i teraz mam możliwość właśnie już jako osoba zakonna studiować na jakiejś katolickiej uczelni i muszę powiedzieć, że różnica jest duża. Tutaj u nas jest kaplica. Na pierwszym roku, jeszcze no, przed całą pandemią, było tak, że co piątki i sobotę mieliśmy msze święte. Mieliśmy organizowane dni skupienia co miesiąc. To była taka też formacja duchowa dla nas, która też nam pomagała zawiązać wspólnotę i tak duchowo się przede wszystkim ubogacić, spotkać na Eucharystii przed zajęciami z wykładowcami. I powiem szczerze, że dla mnie to było bardzo takie piękne doświadczenie.
I w ogóle jest tak, że gdzieś tam pomiędzy zajęciami przychodzimy do kaplicy, pomodlić się, oddać te wszystkie sprawy Panu Bogu. Nawet właśnie teraz było takie doświadczenie na ostatnim egzaminie. Zwróciłyśmy uwagę z, z dziewczynami z roku, że wszystkie osoby z naszego rocznika pierwsze co zrobiły, to poszły do kaplicy przed egzaminem. I taki sznureczek osób <laughs> w stronę kaplicy się utworzył. No i tak stwierdziłyśmy, że idziemy w dobrą stronę, w dobrym kierunku, że wiemy, od czego zaczynać. I to jest takie piękne. A druga sprawa to też taka przyjazna, życzliwa atmosfera na instytucie, też w, w naszej wspólnocie. Mamy taką dosyć kameralną grupę, nie jest nas dużo osób, ale też na, na drugim roku już niektóre zajęcia mamy łączone, więc też to była możliwość poznać studentów ze starszych roczników i się zintegrować z nimi.
Mhm. Dobrze, tutaj mówimy o takiej różnicy w studiowaniu na świeckiej uczelni i studiowaniu w Wyższym Instytucie Teologicznym, ale czy to ten sam kierunek studiów był, czy zupełnie inny? Zupełnie.
Kierunek był inny, bo to była ochrona zabytków.
O, no to w Kościele Zabytków też jest sporo, więc myślę, że ta, ta wiedza zdobyta tam jakakolwiek też się przyda.
Tak, ja jestem.
O tych małych grupach mówi siostra, teraz do księdza Łukasza się zwracam. No to jest właściwie atut, można powiedzieć, że studiuje się w, studiowanie w małej grupie daje taki przywilej, że można tę wiedzę na tyle głęboko zgłębiać, na ile się chce.
Zdecydowanie to jest atut. Właśnie tutaj i siostra, i Zosia mówią o tej rodzinnej atmosferze. I, i myślę, że to jest taka, taka podstawa chyba też do, do rodzinnej atmosfery, żeby ta grupa była kameralna. I to też buduje na pewno relacje, więzi, nie tylko między studentami, ale też między studentem a profesorem, wykładowcą, bo, bo, bo zna historię każdej osoby,
Mhm.
może z nią porozmawiać, student może też zadać pytanie. To myślę dobrze wybrzmiało, ta wspólnotowość teraz w czasie epidemii, w czasie tych zajęć online, że naprawdę dużo osób, ja myślę, że to były całkiem szczere słowa, po prostu tęskniło za, za przyjściem na żywo do, do, do uczelni, za zadaniem pytania wykładowcy, za spotkaniem się, chwilą rozmowy, że po prostu wzbudziła się ta tęsknota. Myślę, że w jakiejś tam wielkiej grupie, na wielkiej auli nie byłoby takiej tęsknoty, jak, jak właśnie tu na tych naszych spotkaniach. Nawet teraz, kiedy tu z księdzem Jackiem Molką tworzyliśmy taki artykuł właśnie też promocyjny o naszym instytucie, do naszej niedzieli, to ksiądz Jacek mi pokazuje zdjęcia, które mu wysłałem i tak mówi faktycznie, że wiesz co, może trochę mniej tych zdjęć takich, jak oni siedzą tam przy, przy stole razem, jak rozmawiają, a też jakieś takie z sali wykładowej. Tak wtedy uświadomiłem faktycznie, oczywiście my przede wszystkim mamy wykłady, to nie tak, że siedzimy tylko przy, przy herbacie, przy kawie, ale tak studenci mi podsunęli większość takich zdjęć, to taki, myślę, też piękny obrazek.
Ale herbatka też. <laughs> No zaraz zapytam, kto gotuje.
Do rozmowy wracamy już za chwilę.
Wszyscy. Oprócz mnie.
Rozmawiamy o Wyższym Instytucie Teologicznym. Wyższy Instytut Teologiczny to studia magisterskie, ale te studia także podyplomowe i tak zwane okołoinstytutowe. Bardzo piękne słowo. Podoba mi się. Ksiądz Łukasz Połacik, zastępca dyrektora Wyższego Instytutu i studentki tegoż Sofia, Zofia, Zosieńka z, <laughs> ze studium liturgii i muzyki kościelnej i siostra Dominika Benedykta, która studiuje teologię z takim akcentem katechetyczno-pastoralnym. Kiedyś będzie uczyć. Tak?
Mam nadzieję.
Mam nadzieję. Dobrze, to ja mam pytanie, w jaki sposób, to jest myślę też i do księdza Łukasza pytanie i do siostry także, w jaki sposób dzisiaj mówić tym najmłodszym, jak mówić młodzieży o Bogu, jak zrobić, jak sprawić, żeby katecheza nie kojarzyła się z jakimś złem koniecznym, nie była nieprzyjemna, tylko była opowieścią, jak to mówi najnowszy taki przykład dynamiczny Nowego Testamentu, do, Testamentu, dobrą wiadomością o zbawieniu, o ratunku w Jezusie Chrystusie.
Tak jak nasi wykładowcy lubią powtarzać, że teologię studiuje się na kolanach, tak samo powtórzę, że chętniej ludzie słuchają świadków niż nauczycieli. Więc myślę, że pierwsze co to świadczyć po prostu sobą, swoim przykładem, przykładem pociągać. I mówić z serca, mówić autentycznie to, co się faktycznie przeżywa, nie to, co się wyczytało w książkach. I to wtedy trafia.
Tak, ale to, co się w książkach znajdzie, co się wyczyta, czego się człowiek nauczy, to też jest potrzebne. Po co?
No oczywiście, że tak, jest potrzebne. Na teologii poznajemy Pana Boga, poznajemy też siebie, poznajemy drugiego człowieka, uczymy się poznawać też, uświadamiać sobie też no w ogóle sens życia, też swoją kondycję, lepiej siebie rozumieć, lepiej rozumieć te mechanizmy, które w nas są, po prostu dojrzewać, najpierw tak do człowieczeństwa, potem też do powołania, w którym się jest, no i właśnie zdobywać te umiejętności, konkretne umiejętności do tego, żeby być nauczycielem, być katechetą, być wychowawcą, bo to też są potrzebne konkretne umiejętności, które trzeba zdobyć, które trzeba nabyć, o których trzeba usłyszeć. I to wszystko pomaga, żeby później no, jak najlepiej faktycznie trafić z tym dobrem, z tym przekazem, z Ewangelią, z prawdą o Bogu miłości do, do drugiego człowieka.
Mhm. A ten drugi człowiek, opieka nad nim, to jest ogromna odpowiedzialność. Jak też na tę odpowiedzialność za studentów patrzycie w instytucie?
Nasi studenci to oczywiście osoby dorosłe, więc <laughs> z jednej strony ich odpowiedzialność jest bardzo wysoka, taka, taka też obowiązkowość i dojrzałość oczywiście i, i taka też życzliwość, którą tworzą, no bo to myślę nie my, tylko, tylko właśnie studenci przede wszystkim tę rodzinną atmosferę tworzą, a my staramy się nie przeszkadzać, a może czasem trochę pomagać.
Hmm. Dojrzałość? Mhm.
Natomiast Wracając jeszcze do, do, do tego pytania o, o to podejście do młodego człowieka, właśnie nawiązując do tego, co, co siostra powiedziała bardzo mądrze, to, to, to myślę, że dwa takie słowa, relacja i wiedza. Czyli najpierw trzeba zbudować faktycznie te relacje, to jest, to jest niezaprzeczalnie ważne. I mówię tu jako, jako były katecheta z, z, tej, z tej, z tej perspektywy, że, że to jest pierwsze, od czego trzeba zacząć w ogóle w szkole. Um, nieraz odrzucając nawet jakieś inne czynniki, zbudować relacje, zbudować jakąś więź między uczniem a katechetą, bo katecheta to nie tylko nauczyciel, to właśnie ten, kto może prowadzić, ten, kto może być takim przewodnikiem dla, dla młodego człowieka. Młodzi ludzie mają niesamowite serca i niesamowitą otwartość i, i myślę, że taką rolą dzisiaj też katechety jest to, żeby, żeby tę wrażliwość powiększyć, a nie, a nie zniszczyć, jak to się niestety nie, nie stłamsić dokładnie, jak się nieraz to dzieje.
Mhm. Nie stłamsić tego. Mhm.
Dlatego to, to jest na pewno bardzo ważne, ale z drugiej strony właśnie wiedza, to jest, to jest niezaprzeczalnie musi iść dalej, bo jeśli będziemy budować tylko na relacji, no to nauczyciel, katecheta stanie się kumplem, stanie się tylko kolegą, który, czy koleżanką, która no, nie będzie mogła pójść dalej w tej, w tej sytuacji nauczania, tego, tego mówienia o Panu Bogu. A uczniowie mają nieraz bardzo mądre, ważne pytania i, i, i jak to?
Wysokie wymagania.
No właśnie, i wysokie wymagania. Oni naprawdę nie chcą tego czasu stracić. To, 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 to ja się sam nieraz zawstydzam, przypominając sobie siebie z młodości, że myśmy oczekiwali nieraz właśnie czegoś innego, wolnej lekcji i takiego, prawda, czasu raczej spędzonego tylko i wyłącznie na jakichś rozrywkach na lekcji. A teraz naprawdę często uczniowie wymagają, wymagają czegoś wartościowego, dobrego. I oczywiście zadają różne pytania trudne, do tego też wiedza jest potrzebna, jak to jedno z tych takich słynnych, czy Pan Bóg jest w stanie stworzyć kamień, którego sam nie jest w stanie unieść. I oczywiście to można się zaśmiać, ale takich pytań jest często dużo. Może one nieraz są trochę prowokacyjne i są zadane w takim celu, żeby trochę podburzyć katechetę. Sam kiedyś po pół roku dostałem takie słowo od uczniów, a myśmy tak trochę księdza sprawdzali na początku, nie?
Mhm.
Tak. Oczywiście w bardzo to miłej atmosferze było wszystko, ale, ale takich sytuacji jest dużo. One też wymagają z tego, że uczniowie po prostu chcą się dowiedzieć, chcą pytać, chcą ten temat drążyć. To jest jeden z najważniejszych w ogóle dla nich tematów, mimo, mimo, mimo ich wieku i mimo, mimo różnych deklaracji, które nam by się wydawały takie bardzo dalekie od, od religijności. Dlatego ta wiedza naprawdę, naprawdę jest bardzo ważna, jest właściwie takim fundamentem po zbudowaniu najpierw z nimi relacji.
Pomyślałam sobie o rodzicach, którzy wychowują dzieci i są pierwszymi katechetami tak naprawdę. Być może oni powinni Pomaszerować, <laughs> żeby pobierać, pobierać nauki właśnie.
Zapraszamy, choćby jako wolni słuchacze.
Przypomniała mi się moja dorosła już dzisiaj córka dawno po studiach, która jak miała cztery lata, to zapytała: mamo, a kto zrobił Pana Boga? Mm. <laughs> Pamiętam do dzisiaj.
No właśnie. No właśnie.
<laughs> Nie pamiętam swojej odpowiedzi. Coś odpowiedziałam, ale... E... Czy da się, bo tutaj siostra mówiła o tym, że trochę teologię na kolanach trzeba studiować. No przy, przy organach trudno i klęknąć, i <laughs> zagrać, ale tak trochę chciałam o to zapytać, czy można muzyką, tą, którą się już w kościele wykonuje podczas, służąc podczas liturgii, podczas Eucharystii, czy można trochę wychowywać ludzi do piękna, trochę ich podciągać?
Oczywiście, że tak, bo muzyka na to jest stworzona, żeby um, upiększyć tą liturgię, żeby tą liturgię robić jeszcze piękniejszą, tak? I żeby ludzie też dołączając do tej modlitwy mogli swoją modlitwę, tak jak powiedział święty Augustyn, kto, się kto śpiewa, ten dwa razy się modli. To czyli ludzie przez swoją modlitwę, przez swoje piękne, piękno mogą podnosić i śpiewać na chwałę Pana Boga. I my jako organiści, nasze zadanie jest nie tylko pokazać siebie, swoje umiejętności, swoje granie, a najpierw to pomóc ludziom, tak? Bo niektórzy teraz jest bardzo popularne, że wszyscy się wstydzą, wszyscy, nikt nie chce śpiewać, bo wstydzą się, tak? Wiadomo, z młodzieży to najpopularniejsze, że nie, to ja nie będę śpiewać, nie zaśpiewam tego psalmu, bo nie chcę, a coś mi nie pójdzie. A odwrotnie musimy pokazać jakiś przykład, że no nie, ja jako młoda organistka tak muszę pokazać, że no nie.
Tak, biorę swoje wszystkie talenty, te, które mam, decyduję się, idę i po prostu gram albo śpiewam.
Tak, gram albo śpiewam i
Albo czytam przecież, może, może młodzież też czytać tak dokładnie.
lektury.
Z tym świętym Augustynem to też słyszałam tak, że kto śpiewa dwa razy się modli, kto fałszuje trzy, a całe otoczenie jeszcze też się uświęca przez, <laughs> przez to, że musi tego słuchać.
No. No.
No i pięknie. Bardzo wam dziękuję za to spotkanie. Zofia Miezientsewa, tak, siostra Dominika Benedykta i ksiądz Łukasz Połacik.
Miesiącowa.
Dziękuję bardzo.
Dziękujemy, szczęść Boże.
Dziękujemy również. Szczęść Boże.
Zapraszamy.
Boże.